Piotrek, znamy cię wszyscy z pielgrzymki, z tego chyba, czego troszkę ci wszyscy zazdrościmy, bo nie całą drogę idziesz pieszo, a jedziesz na rikszy. Zdradź mi proszę, czy na rikszy można się zmęczyć i czy rzeczywiście mamy ci czego czasem trochę pozazdrościć?
Zależy, czy jest z górki, czy pod górkę. Jak jest z górki, to jest fajnie. Pod górkę już bywa gorzej. Na szczęście zawsze ktoś jest przy rikszy, żeby też rikszę popchać do przodu, żeby łańcuch się nie urwał. Najczęściej pan Rysiu. No też bywa różnie na drogach typu poligon, ale to już jest zupełnie inna sprawa. Ogólnie jest to, powiedzmy, miła odmiana dla kolan, dla stóp. Przez to też nie mam za dużo blaz zwykle albo w ogóle, więc w sumie nawet nie jest źle. <laughs>
Myślałam, że to będzie takie pytanie pół żartem, pół serio, a jednak okazuje się, że faktycznie możemy ci trochę tego zazdrościć. Myślę, że fajne jest też to, że możesz w tym czasie z nami pośpiewać, poklaskać, popokazywać.
Fajniejsze jest to, że mogę was wyciszyć, ale... <laughs>
O ty, <laughs> to wytniemy. <laughs> Dobra, teraz też tak już bardziej poważnie. Powiedz mi, co się dzieje z rikszą teraz, kiedy ona przez właściwie 12 miesięcy stoi gdzieś w garażu, zakurzona, czy ktoś się nią opiekuje, przydaje się w czasie roku, nie przydaje się?
Aktualnie stoi w sumie niedaleko nas, bo w garażu tutaj na dwójce, przy kościele. Zasadniczo jest nieużywana. Dach jest złożony, znaczy złożony, po prostu ściągnięty. Czasami się zdarzało, że pan Pyjo ją wykorzystywał na przykład na jakąś inną pielgrzymkę. Teraz jej nigdzie nie wykorzystaliśmy i teraz jako że się już zrobiło ciepło i nie wygląda na to, żeby mrozy wróciły, to możemy się zabierać do pracy, żeby ją przywrócić. Kilka rzeczy jest do poprawienia, naprawienia i przeglądu.
No właśnie, a co dokładnie jest do naprawienia i czy może my jako pielgrzymi moglibyśmy ci jakoś w tym pomóc?
Do naprawienia jest koło z tyłu, gdyż się troszkę wykrzywiło już w tych końcowych dniach. Przez to też szukamy osoby, która by pomogła mechanicznie z rikszą, znaczy ktoś, kto tam przy rowerach coś robił. Riksza to jest w sumie rower, tylko są trzy kółka i logika jest cała taka sama. Jakieś tam takie typowo przeglądowe, coś przesmarować, rozstaw osi przedniej, nagłośnienie posprawdzać, niektóre końcówki wymienić, takie różne.
Rozumiem. A powiedz mi proszę jeszcze, czy w czasie drogi my jako pielgrzymi możemy ci jakoś też pomóc w kontekście rikszy, albo może nie przeszkadzać?
Nie przeszkadzać, najbardziej nie wbiegać pod rikszę, ale to się na szczęście rzadko zdarza. Także przypadków śmiertelnych jest zero, z czego się cieszymy. A tak na poważnie to czasem może jak ci, co chodzą na pielgrzymki, wiedzą, mówię, czy by ktoś nie chciał pojechać na rikszy, właśnie żeby też nie przemęczać swoich kolan czy kolan innych osób, co też właśnie chcą jechać.
Ale żeby rikszą pokierować w czasie pielgrzymki, nie trzeba być jakoś super wysportowanym, czy jednak by się to przydało?
Trzeba w sumie umieć jeździć na rowerze, jakąś tam parę w nogach mieć, ale no tak jak mówiłem, zawsze pod górkę i tak trzeba tą rikszę dodatkowo pocisnąć, więc tutaj powiedzmy wybitna muskulatura nie jest wymagana, co widać po mnie.
W takim razie zapraszamy Was serdecznie w tym roku do pomocy przy rikszy. Może ktoś dotychczas nie miał odwagi albo nie wiedział, jak to zrobić, żeby móc pokierować rikszą. Piotrek groźny nie jest, jak widać. Przeciwnie, sympatyczny, uśmiechnięty i zachęca do tego, żeby rikszą się przejechać. A gdyby ktoś mógł pomóc od tej strony takiej technicznej już teraz, to zapraszamy do kontaktu przez nasz fanpage pielgrzymkowy albo bezpośrednio przez Piotrka. Też na fejsie go znajdziemy. I cóż, za 3 miesiące ruszamy.